Wdzięczność niedźwiedzia. Na Wilczy, niedaleko Topieli, jeden chłop układał w stogu wysuszone siano i zauważył pod sosną niedźwiedzia, który ze swej łapy usiłował wyciągnąć kolec. Szło mu to ciężko, męczył się, a kolca nijak wyciągnąć nie mógł. Chłop, co pracował przy sianie, nie namyślał się długo. Podszedł do niedźwiedzia i udzielił mu potrzebnej pomocy. Uradowany niedźwiedź zamruczał, wstał i poszedł w głąb boru. W kilkanaście lat później chłop ten został napadnięty przez wilki. Bronił się, jak tylko mógł, ale sytuacja stawała się z minuty na minutę groźniejsza. I nie wiadomo, jakby się to skończyło, gdyby nie nagła pomoc niedźwiedzia, któremu niegdyś okazał życzliwość. Niedźwiedź stanął bowiem w obronie chłopa i pokonał wilczą zgraję. Odtąd niedźwiedź często zaglądał do zagrody swego przyjaciela, gdzie bywał goszczony miodem i chlebem. Koniec.